Dzień dobry, witam Was. Dzisiaj robimy destylowanie bimberku. Dzisiaj widzicie mnie w swetrze, bo tutaj też niestety zima. I a, dzisiaj było bardzo zimno. W nocy było dwanaście stopni. A tutaj dwanaście stopni to są mrozy. Także dobrze, że robię bimberek, to się ogrzeje. Co tu mamy? Zbiorek fermentowany, podwieszony. Wiele ludzi destyluje to ze wszystkim, z tym błotkiem, które się robi na dnie. Ja to oddzielam, ja to filtruję. Dlatego, że wtedy ten e, e, bimberek nie tyle, że jest smaczniejszy, ale nie ma tego ostrego zapachu. Także być może, że oddzielając to błotko, to wydestyluję parę gramów mniej alkoholu, a co mi przeszkadza, przecież tego nie robię też na, e, na tony. Także to jest tylko dla mnie, ma być to smaczne i dobre. Także bierzemy się. Tutaj mam prosty system do filtrowania. Jak widzicie, mam sitko z watą. Tu taką przedłużkę z, z drewnianej łyżki, żeby ta e, sitko mi do garnka nie wpadła. Nie wpadło. No i też te uszy nie za bardzo się trzymają dobrze na garnku, to takie wkładam zwykłe łyżki i one tu się opierają na krawędzi garnka i to ładnie siedzi i po wszystkim. Także siedzi elegancko i nie spada. Waty niedużo, tylko tyle, żeby ten płyn nie wypływał poza, poza waty i powoli to trzeba filtrować. Także w tej chwili lekko otwieram zawór, który ma na dole tej, i ten płyn pomalutku spuszczam do garnka. I niech on się filtruje. O, już cieknie. A jak się wszystko przefiltruje, to yy, zaczniemy to podgrzewać i pokażę Wam cały mój sprzęt. No tak, nastaw już przefiltrowany, aparatura ustawiona i zaraz Wam dam szczegóły. Tutaj w zlewie mam zimną wodę, pompka cyrkulacyjna podłączona do gniazdka z wyłącznikiem, żebym mógł łatwo to włączać i wyłączać. Rurki obiegowe idą do wieży.
Tutaj garnek siedmiolitrowy z nierdzewnej stali z miarką w środku. Nie ta menzurka, tylko mam miarkę w środku, żebym wiedział, ile się produkuje. A menzurka to jest tylko po to, żeby odebrać pierwsze tam parę kropel z destylacji. No to tak. Tutaj to jest ten główny kocioł. No i ta prosta wieża. I skraplacz. Tutaj mamy termometr, który nam pokazuje temperaturę w kotle, a tutaj mamy termometr, który nam pokazuje temperaturę już pary w wieży. Jest taki wykres zależności temperatury od ilości alkoholu w kotle albo w wieży. Ten wykres można znaleźć na internecie, ale ja spróbuję Wam też go wyświetlić później na, na końcu filmu. Także sprawa jest bardzo prosta. Podgrzewamy kocioł, no i patrzymy na temperaturę. I oczywiście obserwujemy tą temperaturę. Tutaj na, na dole to, tu mam ten, ten zawór. To jest taki zawór, który, przez który się odprowadza te cięższe nieczystości yy, z destylacji. A tu na górze mam taki zawór, w którym się odprowadza lekkie nieczystości, nieczystości yy, czyli metanole i tak dalej z, z tej z destylacji. E, co tu jest grane? Tu jest grane to, że no, pomaga to w, w czystości alkoholu, ale jeżeli robimy alkohol, jeżeli robimy fermentację ze zwykłego cukru, to tych nieczystości jest bardzo mało, ale nie przeszkadza e, to odprowadzić. Natomiast jeżeli robimy z, fermentację z owoców, no tam, tam tego może być sporo. Tam może być sporo różnych y, niemiłych rzeczy, także to bardzo jest ważne, żeby odprowadzić. I również te nastawy zbożowe też mają, mają trochę mniej niż, niż owocowe, ale, ale też mają. Natomiast właściwie jak się robi yy, nastaw fermentacyjny z cukru, to metanolu właściwie tam się nie produkuje. Ale ja mimo wszystko odparowuję trochę pierwszych tych par i też odciągam z pierwszej destylacji właśnie tą menzurką, wylewam pierwsze sześćdziesiąt mililitrów produkcji. Mimo wszystko, to mi nie przeszkadza. Ja tego nie robię na, jak powiedziałem, na ilości, tylko na jakość. A tutaj odprowadzam ten, te nieczystości ciężkie. Jak to działa? Jak zaczyna się skraplać, to ten zawór należy trzymać otwarty, ten górny, należy trzymać otwarty jeszcze przez pięć minut po zaczęciu produkcji alkoholu. A ten na dole to trzeba trzymać otwarty przez jakieś dziesięć minut po, po produkcji, po rozpoczęciu produkcji alkoholu. To się zamyka i, i, i produkujemy. Ja pierwszą destylację, pierwszą, to produkuję yy, aż w wieży osiągnę dziewięćdziesiąt pięć stopni, czyli wyciągam wszystko, co jest możliwe. Natomiast drugą destylację to ciągnę tylko do osiemdziesięciu czterech stopni i to jest ten alkohol, który jest dla mnie. Odstawiam go i później z tej drugiej destylacji znowu ciągnę do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, ale to już jest pogon, który tylko zbieram w butelkach i używam go do dezynfekcji narzędzi w kuchni i, i czystości. I to wszystko. Ale druga destylacja ma być czyściutka. Ona ma się zacząć od siedemdziesięciu ośmiu stopni do osiemdziesięciu czterech i to wszystko. Także ja dzisiaj mam trzydzieści cztery litry sfermentowanego płynu, który będę destylował. W tej chwili zaczyna się pierwsza destylacja. To będzie trwało no, około sześciu godzin, żeby to wszystko przedestylować. Także oczywiście to w tej chwili skończę. A jak skończę to, to później będziemy y, kontynuować y, drugą destylację, tą ostateczną. Także na razie. Alkohol już sobie ładnie kapie. Zaworki pozamykane. Także to kapanie to ma być nie za szybkie. To ma tak dobrze kapać albo takim lekkim strumykiem płynąć. Tak pomiędzy kapaniem a lekkim strumykiem. To nie ma płynąć ostry strumyk. Także wszystko działa. Jak mówiłem, to jest pierwsza destylacja. Tutaj się ładnie wszystko chłodzi. Co ja chciałem powiedzieć? Sprzęt może nie jest pierwszej klasy, ale kupiłem go na Amazon za jedyne trzysta dolarów. Także to nie był wielki wysiłek. Oczywiście są sprzęty, które kosztują tysiące dolarów, ale przecież ja tu nie mam fabryki wielkiej i nie muszę tyle wydawać. No niestety są ludzie, którzy kupują bardzo porządne sprzęty, wydają tysiące dolarów, ale niestety nie wszystkim dobrze idzie produkt, bo to jest, sprzęt to jest nie wszystko. Jak zawsze, doświadczenie, wiedza, to trzeba tego się nauczyć. I to jak w, w całej, we wszystkich dziedzinach i na całym świecie.
Odpowiedni sprzęt w nieodpowiednich rękach zachowuje się nieodpowiednio. A taki sobie przyzwoity sprzęt, nie, ale nawet nie najlepszy, w odpowiednich rękach daje bardzo pozytywne rezultaty. Także tu nie tylko jest sprzęt. Można wydać tysiące i, i nadal robić gówno. A można robić bardzo podstawowym sprzętem, tylko z wiedzą i z umiejętnością i wszystko wyjdzie elegancko. Także yy, pierwszy idzie destylat. Mam tutaj, tak jak mówiłem, trzydzieści cztery litry. Także to zajmie parę ładnych godzin, około sześciu godzin. I potem jak to się zrobi, to będę robił yy, drugą destylację i z-, wtedy się zobaczymy ponownie. Minęło siedem godzin. Jest u mnie już trzecia trzydzieści i już skończyłem pierwszą destylację. Wydusiłem ciut ponad dziesięć litrów pięćdziesięcioprocentówki. Także niezły wynik. Z trzydziestu czterech litrów osiem i osiem dziesiątych kilograma cukru. To całkiem nieźle. Także yy, dzisiaj już nie będę robił drugiej destylacji, bo już mi się nie chce za dużo czasu. Także to skończę sobie jutro, skończę jutro rano. Będziemy robić, ciągnę, ciągnąć to jutro rano. Także powinienem z tego, co mam jutro zrobić z drugiej destylacji jakieś cztery i pół litra y, spirytusu młodzieżowego, taki około osiemdziesiąt cztery procent. Także y, jutro się zobaczymy i zobaczymy, jaki będzie efekt. Na dzisiaj już spokój. Żegnam się w tej chwili, trzeba odpocząć. Na razie. Witam Was dzisiaj rano. Eee, znowu w swetrze, bo tu znowu było zimno w nocy. dwanaście stopni. Zima trzyma. A mówią, że niby świat ciepleje, a tutaj chłodnieje. Dziwne jakieś te rzeczy, no ale wierzmy tym, co wiedzą. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj tu mam już sprzęcik gotowy, już się grzeje. Dzisiaj destylujemy po raz drugi. Także Zajmie to około trzech godzin. Taki sam proces. Nagrzewamy, zaworek górny się otwiera na pięć minut po rozpoczęciu produkcji alkoholu. Ten się otwiera przez dziesięć minut i się zamyka. Kapanie ma być wolne, takie na pograniczu kapania i cieknięcia. I jak się skończy, ja to jak wam mówię, ja to y, drugie, drugie destylowanie y, robię pomiędzy, odbieram tylko pomiędzy siedemdziesiąt osiem stopni a osiemdziesiąt cztery. I to mi daje bardzo czysty alkohol. Po osiemdziesięciu czterech ściągam pogon i ten pogon tylko zbieram po to, żeby mieć do dezynfekcji narzędzi kuchennych i tym podobnych rzeczy. Ja go nie piję. Także poczekamy trzy godziny. Jak będzie gotowe, to Wam pokażę efekt. No i już po robocie. Wspaniały wynik. Dostałem pięć i pół litra spirytusu osiemdziesiąt dwa procent. Jakbym tylko zrobił pięć, pięć litrów, to by było na pewno osiemdziesiąt cztery. Ale w wieży miałem temperaturę osiemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. To mówię, a podciągnę jak zwykle do osiemdziesięciu czterech, także dało mi pięć i pół litra e, spirytusu, ale osiemdziesiąt dwa. To nie szkodzi, bo ja i tak to rozrabiam pół na pół, żeby później mieć e, alkohol czterystoprocentowy do zalewania owoców, do robienia moich e, likierów i nalewek. Także produkt wspaniały. Polecam. E, dzisiaj zrobiłem taki mały eksperyment, bo ja z reguły dosyć często myję ten mój sprzęt, ale nigdy nie czyściłem tego sprzętu pomiędzy pierwszym, pierwszą a drugą destylacją. A co dzisiaj zrobiłem, to przedestylowałem wodę, zanim wziąłem się za drugą destylację. Przedestylowałem pięć litrów wody i ta woda mi oczyściła ładnie wnętrze tych kanałów do skraplania w systemie i to chyba dało dobry efekt, bo mój bimber nigdy nie, nie cuchnął, nigdy nie pachnął źle. Miał taki lekki zapaszek przyjemny, a dzisiaj zauważyłem, że ten zapaszek jest, ale jeszcze dużo bardziej delikatny, także ym, to przepuszczenie wody przez destylację, zanim przed drugą, przed drugą destylacją alkoholu, to chyba jest dobry pomysł. Także też polecam i jestem dzisiaj bardzo zadowolony, bo to wyszło mi pięć i pół litra, to będzie jedenaście litrów czterdziestoprocentowego alkoholu. To z osiem i osiem dziesiątych kilograma cukru to jest naprawdę wspaniały wynik. To jest tak prawie jak w dobrej fabryce. Takim sprzętem prostym to jestem naprawdę się zadowolony. Także produkt jest, będzie więcej likierków. Trzymajcie się na razie i do następnego razu. Jak obiecywałem na końcu, zostawię Wam y, zdjęcie tego wykresu zależności alkoholu, ilości alkoholu od temperatury. To jest taka rybka. Ta, ten brzuszek rybki to yy, pokazuje zależność, tą zależność w kotle, a grzbiet tej rybki pokazuje tą zależność w wieży. Oczywiście to zdjęcie można znaleźć na, ten wykres można znaleźć na internecie bez problemu, ale tutaj go macie. Także chyba wszystko, co mogłem Wam przekazać na temat mojego sposobu destylacji. Trzymajcie się i dużo zdrowia.